Psst, przypominam, że ponad pięćdziesiąt procent osób oglądających nie zostawiło jeszcze suba. Zachęcam was do zostawienia go. Was to nic nie kosztuje. Cześć.
Yo many, witam was w odcinku, który jest poradnikiem na to, jak poprawić waszego aima w FiveMie. Specjalnie na potrzeby odcinku użyłem całej mojej wiedzy na temat poprawienia dokładności celowania w FiveMie oraz innych grach oraz zrobiłem dla was research zagranicznego FiveMa, tak aby niczego nie ominąć. Gwarantuję wam, że efekty zobaczycie już po pierwszych godzinach. Zaznaczam, <laughs> że nie zrobi to z was w pięć minut jakiegoś aim goda. Życzę wam miłego oglądania. Dobra, na start zaczniemy od najprostszej rzeczy, czyli wystarczy, że wbijecie do FiveMa i wpiszecie tą komendę w FiveMie. E, Standardowo akceleracja myszy w FiveMie wynosi siedem i to u każdego, e, więc po prostu zmieńcie sobie na zero, bo jak każdy wie, akceleracja myszy przeszkadza w strzelaniu. Następnym banalnym krokiem w poradniku e, będzie po prostu zmienienie w regedicie rejestru, e, co spowoduje to, że usunie wam się totalnie input delay z myszki, czyli nie będzie żadnego opóźnienia i całą paczkę tą e, znajdziecie na moim Discordzie, do którego link znajdziecie w opisie. Wchodzicie sobie w paczuszkę, w edita, akceptujecie zmiany i input delay z waszej myszki właśnie został wydupcony. Zapraszam do następnego kroku. Dobra, następnym krokiem będzie wejście w ustawienia myszy. Da-, dajecie dodatkowe opcje myszy, opcję wskaźnika, wyłączacie zwiększ precyzję wskaźnika, po prostu to musi być wyłączone tak jak u mnie, zastosuj, OK, no i możemy przejść do następnego kroku. No i przedostatnim krokiem w moim poradniku, e, będzie również usunięcie akceleracji myszowej, myszy, myszowej <laughs> z ułatwienia dostępu. Wpisujecie panel sterowania, wchodzicie w ułatwienia dostępu, zmieniaj sposób działania myszy, konfiguruj funkcję klawisze myszy i tu jak macie przyspieszenie, to gdzieś, no nie wiem, będzie na połowie, gdzieś tu, dajecie to na zero i również zapisujecie po prostu wychodząc. Przejdźmy do ostatniego kroku. I ostatnim krokiem w tym poradniku będzie pobranie aplikacji Rafacel. Yy, Ta aplikacja powoduje i dodaje, yy, niezbyt widocznego aim assista. Yy, Jest to kwestia przyzwyczajenia się, bardziej jest to aplikacja dla low sensowców, yy, gdyż po prostu jak podjeżdżasz pod przeciwnika, Rafacel powoduje, że ci zwalnia przy nim, przez co łatwiej jest strzelić po prostu głowę. E, Działa to na podobnej zasadzie jak w ustawieniach G T A, y, dokładne celowanie, no tylko że działa to znacznie lepiej. E, Sam korzystam z tego pół roku, e, Handsi to widzieli, jest to legalna aplikacja, nie jest to permowane. E, No i moje ustawienia do tej aplikacji właśnie wyskakują Wam na ekranie. Jeśli ktoś gra na D P I czterysta i zero kresek w grze, polecam bardzo te ustawienia. E, No i mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał. E, Zapraszam Was do komentowania. E, Napiszcie, czy, e, jak poradnik w jakimś stopniu Wam pomógł.